Witam moi drodzy bardzo serdecznie na kanale Gotowanie po mojemu. Dzisiaj mam ogromną przyjemność pokazać Wam urządzenie marki Kuvings. Jest to Multigrill. Multi, jak sama nazwa wskazuje, świadczy o wszechstronności tego urządzenia, ponieważ dzięki wymiennym płytom w jednym urządzeniu mamy zarówno garnek, jak i patelnię, jak i piekarnik nawet. Także jedno urządzenie zastępuje nam kilka narzędzi kuchennych. Multigrill zajmuje naprawdę niewiele miejsca, jest bardzo kompaktowy, dlatego świetnie sprawdzi się nawet w małych kuchniach, akademikach albo nawet kamperach. Urządzenie to oferuje wiele zalet. Główną zaletą jest jego wielofunkcyjność, czyli zarówno umożliwia grillowanie, smażenie, duszenie, pieczenie oraz podgrzewanie potraw, co czyni go bardzo uniwersalnym narzędziem kuchennym. Multigrill marki Kuvings jest bardzo prosty w obsłudze, nie ma żadnych dedykowanych programów, tylko jest intuicyjny suwak, który pozwala na precyzyjne ustawienie temperatury w czterech zakresach, co pozwala na dopasowanie jej do konkretnej potrawy. Od delikatnego podgrzewania po intensywne grillowanie. Tutaj na pierwszym warm temperatura osiąga wielkość 65-80 stopni, czyli mamy podgrzewanie. Później mamy low 100-130 stopni, możemy tutaj sobie gotować w niskiej temperaturze. Medium, smażenie lub gotowanie w średniej temperaturze 160-200 stopni i high, grillowanie w wysokiej temperaturze. Tutaj urządzenie nam osiąga temperaturę 250 stopni. Niewielkie rozmiary i styl retro sprawiają, że urządzenie nie tylko zajmuje mało miejsca, ale stanowi również estetyczny dodatek do kuchni. Obudowa jest solidna, materiały są wysokiej jakości, co przekłada się na długą żywotność urządzenia. Tutaj mamy płytę grzewczą, jest pokrywa, wszystko to naprawdę solidnie wykonane, bardzo estetycznie. Pięknie się prezentuje na kuchennym blacie. W zestawie podstawowym otrzymujecie aż dwie płyty. Pierwsza z nich jest to głęboka płyta, czyli taka obiadowa, która pozwala upiec na przykład całego kurczaka, ugotować pyszną zupę lub jedną z potraw w stylu tak zwany one pot, czyli na przykład robimy bigos, lasagne, leczo, risotto. Dzięki sporym wymiarom spokojnie zmieści tutaj porcję nawet dla 6 osób. Druga płyta to jest tak zwana płyta śniadaniowa, w której można zrobić na przykład szybkie poranne jajka. Tutaj mamy takie fajne wgłębienie na jajka, tutaj mamy taką powierzchnię grillową, więc można sobie na przykład upiec bekon albo kiełbaski, albo grillowane warzywa. Multigrill oferuje również dodatkowe płyty. Tutaj mamy tak zwaną płytę multi, czyli serduszkowa. Ma takie bardzo fajne kształty. Jest to płyta dla miłośników na przykład mafinek, pancake'ów, jajek w nietypowych kształtach. Można tu zrobić również naleśniki, placki. Również mamy wiele możliwości zastosowania takiej świetnej płyty śniadaniowej. Kolejną płytą to jest płyta takoyaki, czyli tak zwana płyta pączkowa. Stworzona jest właśnie do takich mini pączków albo mini bułeczek, albo azjatyckich kulek właśnie takoyaki. Kolejną płytą to jest płyta płaska, jest idealna do smażenia mięsa lub warzyw. Również można tutaj przygotować naleśniki. Co jest istotne tutaj w tych wszystkich płytach, to jest to, że one są pokryte powłoką ceramiczną, która jest znacznie zdrowsza dla środowiska, przede wszystkim dla zdrowia. Ostatnią płytą taką dodatkową to jest płyta karbowana, czyli płyta grillowa. Służy ona właśnie do takiego tradycyjnego grillowania. Teraz w lutym firma Kuvings ma niesamowitą ofertę i do zestawu podstawowego dodaję również te dwie świetne płyty gratis. Także dzięki również linkowi zniżkowemu, który znajdziecie w opisie pod moim filmem, możecie kupić cały ten zestaw w bardzo atrakcyjnej cenie. Co jeszcze otrzymujemy razem z grillem? Otrzymujemy tutaj książkę Multi-Inspiracje. Mamy tutaj naprawdę bardzo fajne przepisy ilustrowane, dokładnie są opisane. Dodatkowo otrzymujemy książkę z przepisami, również ilustrowaną. Naprawdę mamy tutaj ogrom inspiracji, do czego można wykorzystać Multigrill Kuvings. Razem z grillem otrzymujemy oczywiście instrukcje w języku polskim. Tutaj mamy wszystko dokładnie wymienione, krok po kroku, opis poszczególnych płyt, do czego one służą. Tutaj mamy zakresy temperatur. Wszystko jest tutaj dokładnie wymienione w tej bardzo prostej, ilustrowanej instrukcji obsługi. I co jest jeszcze fajne, teraz właśnie tą książkę również dostajecie razem do zestawu. Normalnie można ją kupić opcjonalnie. Jest to księga multiprzepisów w pięknej, grubej oprawie, jest ilustrowana, jest naprawdę przepięknie wydana. Mamy tutaj 200 przepisów dokładnie wymienione, mamy poszczególne składniki, mamy opisane, na ile porcji jest danie, ile potrwa przygotowanie i jaki płyt użyjemy do przygotowania tego konkretnego dania. Ogromna baza inspiracji kulinarnych. No to już teraz przyszedł czas na pokazanie Wam, co pysznego dzisiaj dla Was zaplanowałam z wykorzystaniem trzech płyt grilla Multi Kuvings. Na pierwszy ogień idzie u mnie płyta śniadaniowa, ta z zestawu podstawowego. Przygotuję w niej pyszny posiłek. Kto powiedział, że płyta śniadaniowa ma być tylko na śniadanie? U mnie to dzisiaj będzie danie takie lekkie, lunchowe. Zatem zobaczcie, co pysznego tutaj dzisiaj robimy. Mam przygotowany jeden filet z kurczaka. Pokroiłam go na takie paski. Filet skrapiam oliwą. Będę go marynować przez dosłownie chwilę. Dodaję odrobinę octu jabłkowego. Wszystkie dokładne składniki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tutaj moje ulubione przyprawy. Mam majeranek, czosnek granulowany oraz paprykę. Wszystko przekładam do miski. I teraz już na koniec pozostaje mi przyprawić tego kurczaka. Wykorzystam do tego młynek, który również otrzymałam razem z grillem Kuvingsa. Jest to młynek firmy Finamill. Bardzo elegancki, minimalistyczny design. Świetnie prezentuje się na kuchennym blacie. Każdy młynek zawiera dwa takie wkłady Finapot Pro Plus w zestawie i swój młynek można rozszerzyć o dodatkowe wkłady lub specjalny wkład dedykowany do suszonych ziół i dużych przypraw. Zobaczcie, jakie to jest proste w obsłudze. Odkręcamy, wsypujemy przyprawy. Ja tutaj mam sól gruboziarnistą kamienną. Dokręcamy, nakładamy młynek i jednym, to jest w zasadzie praca tylko jedną ręką, naciskamy i młynek nam już soli. To samo robię z pieprzem. Ja tutaj mam pieprz kolorowy. Do tego młynka można również sobie zakupić taką dedykowaną tackę, na której postawimy sobie te wkłady. Jest regulowana grubość mielenia, jest ceramiczny mechanizm mielący i młynek jest zasilany trzema bateriami paluszkami. Występuje w 6 kolorach, także można wybrać swój ulubiony. To mięso już mam doprawione, teraz już je wystarczy wymieszać i dosłownie odstawię je sobie na chwilę. W tym czasie, kiedy mięso nam się marynuje, uruchamiamy multigrilla. Najpierw nałożę płytę. Przesunę sobie na razie na najwyższą moc i poczekam, aż mi się to nagrzeje. Grill już jest nagrzany, dioda nam się wyłączyła. To teraz sobie przełożę mięsko. Krótki czas nagrzewania, taki grill się nagrzewa maksymalnie do 5 minut. Pozwala na szybkie przygotowanie posiłków, co jest idealne dla osób ceniących sobie efektywność w kuchni. Tutaj dam sobie jeszcze paprykę.
Kilka pieczarek. Jeszcze sobie przygotuję jajka, takie mini omleciki. Wymieszam sobie to jajko, doprawię solą, pieprzem, wymieszam i wlewam. Teraz to sobie troszkę zmniejszę i przykryję. Urządzenie zostało zaprojektowane tak, by ciepło rozprowadzało się równomiernie na całej powierzchni płyty. Dzięki temu potrawy są dokładnie i równomiernie przypieczone, bez konieczności częstego przewracania. Teraz sobie jeszcze do tych jajek dodam po łyżce pomidorów krojonych, kawałki sera sałatkowego i przykrywam jeszcze na chwilę. Moje danie jest już gotowe. Co jest fajne jeszcze w tym multigrillu, to to, że przewód mamy odpinany i można sobie taki grill przenieść na stół albo na obiad rodzinny, albo jeśli chcemy przygotować jakieś danie na imprezę i nie dość, że to pięknie wygląda, to jeszcze cały czas mamy to danie ciepłe. No to teraz przyszedł czas na coś pysznego, śniadaniowego, słodkiego. Jako że zbliżają się walentynki, to czemu nie przygotować bliskiej nam osobie przepysznych pancake'ów na śniadanie? I do tego użyję właśnie płyty multi, płyty serduszkowej. Zatem zobaczcie, jak można uszczęśliwić swoją ukochaną osobę. No to przygotowuję ciasto na pankejki. Najpierw do miski przekładam 3 żółtka, do tego daję 2 łyżki cukru. I teraz można to trzepaczką ręcznie zmieszać, ale ja sobie to ubiję na taką puszystą masę. Teraz do masy wlewam mleko. Wszystkie składniki oczywiście znajdziecie w opisie pod tym filmem. Rozpuszczone i wystudzone masło. I tutaj mam mąkę pszenną przesianą z proszkiem do pieczenia. Partiami wsypuję i mieszam. Ciasto już mam wymieszane. To teraz już przyszedł czas na multigrill. Wkładam płytę, uruchamiam. Widzicie, jakie to jest proste. Daję na maksa, szybko mi się nagrzeje, a potem zmniejszę. W tym czasie sobie jeszcze ubijam białka na pianę.
I teraz partiami przerzucam ubite białka i całość delikatnie mieszam. To teraz sobie nakładam ciasto do płyty serduszkowej. Temperaturę sobie teraz troszkę zmniejszyłam. Generalnie multigrill zużywa znacznie mniej energii niż tradycyjny piekarnik czy duża płyta grzewcza, co pozwala zaoszczędzić na rachunkach za prąd. A szybsze nagrzewanie i efektywne gotowanie sprawiają, że dania można przygotować w znacznie krótszym czasie. Po kilku minutach gotowe pankejki przekładam na talerz i zabieram się za zrobienie pancake'ów z reszty ciasta. Co jest fajne w tych płytach, to to, że mają one nieprzywierającą powłokę, dzięki czemu te resztki, które tutaj nam ewentualnie zostaną, bardzo łatwo się usuwa. Można je myć ręcznie albo włożyć do zmywarki. No to moje pankejki są już gotowe. Wyglądają naprawdę super, bardzo łatwo je się przygotowuje. Naprawdę uwielbiam te płyty z tego Kuvingsa. Są bardzo funkcjonalne, można z nich zrobić wiele fajnych rzeczy. To teraz przygotuję sobie pankejki dla mojej rodziny, tak jak lubi. Tutaj teraz wasza wyobraźnia, można dać bitą śmietanę. Ja sobie dam skyr, ulubione owoce. Można jeszcze polać miodem, jak macie za mało słodkie, albo do przepisu dać więcej cukru. No i myślę, że tak przygotowane śniadanie zachwyci każdego. No to już dwa przepisy macie. To teraz, jako że zbliża się już za niedługo tłusty czwartek, to fajnie jest wykorzystać właśnie tą formę do kuleczek takoyaki, również do przygotowania mini pączków. I dzisiaj właśnie takie dla Was zrobię. To będą bardzo proste mini pączki z serków homogenizowanych. Tutaj do serków przekładam dwa jajka. Do tego dodaję cukier. Cukier z wanilią, nie mylić z wanilinowym. Dodamy jeszcze 4 łyżki oleju, szczyptę soli. Dokładnie to wymieszam. Do mąki daję łyżeczkę proszku do pieczenia. I teraz przekładam tutaj do tej masy serowej i mieszam. W międzyczasie, jak tutaj sobie to ciasto przygotowuję, zaraz sobie dokończę mieszać, to oczywiście uruchamiam Kuvingsa i wkładamy formę do mini pączków i niech się nagrzewa. I teraz przekładamy po mniej więcej pół łyżki na jeden pączek.
Pączusie już mam gotowe, upieczone, wyglądają naprawdę prześlicznie, tak cukierkowo. Teraz już wystarczy praktycznie tylko posypać je cukrem, pudrem i już można się zajadać. Z tej ilości wyszło mi 30 tych mini pączusiów. Można dodawać tego ciasta mniej do foremek i wtedy wyjdzie Wam tych pączków jeszcze więcej. No to już przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego filmu. Co mnie urzekło w tym urządzeniu Multigrill marki Kuvings? To przede wszystkim jak dla mnie wygląd. Jest bardzo nowoczesny, jest trochę w stylu retro, a przy tym pasuje praktycznie do każdego wnętrza. Mamy możliwość wyboru kolorów, także każdy znajdzie taki, który akurat mu odpowiada w jego mieszkaniu. Oprócz tego jest to urządzenie wielofunkcyjne. Można w nim i grillować, i piec, i smażyć, i gotować. Także jeżeli szukasz urządzenia, które zastępuje kilka sprzętów kuchennych w jednym, to jest to doskonały wybór właśnie dla Ciebie. Dzięki mojemu linkowi zniżkowemu, który znajdziecie w opisie pod moim filmem, możecie urządzenie Multigrill Kuvings kupić w atrakcyjnej cenie. Teraz jeszcze przypominam Wam na początku filmu, co mówiłam jeszcze w lutym. Firma Kuvings dodaje do tego grilla dwie dodatkowe płyty, płyta serduszkowa oraz, czyli płyta multi oraz płyta do takoyaki. Także jeszcze jest taka fajna oferta, że praktycznie kupując jeden grill macie od razu dodatkowo 4 płyty, no i tą wspaniałą książkę z przepisami gratis. Jest to już drugie urządzenie marki Kuvings, z którego jestem bardzo zadowolona. Oprócz tego na moim kanale znajdziecie film z funkcjonowaniem wyciskarki wolnoobrotowej Kuvings Auto 10. Ona tutaj stoi obok mnie. Także są to naprawdę sprzęty klasy premium. Wystarczą Wam na lata, warto zainwestować. Zapraszam Was również do oglądania innych filmów na moim kanale. Znajdziecie tam same sprawdzone przepisy, które przygotowuję dla swojej rodziny. Do zobaczenia w kolejnym filmie.